Cześć, witajcie w moim kolejnym filmiku. Po dość długiej przerwie, za którą Was gorąco przepraszam i na którą wpłynęło kilka czynników. Wszystko zaczęło się od recenzji dla T V P do programu Co czytać, na potrzeby której musiałam w dość krótkim czasie przeczytać dość pokaźną powieść Izabeli Pietrzyk Histerie rodzinne, którą polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco. W związku z natłokiem innych obowiązków, których akurat w tym okresie miałam i to trochę, książkę tę e, czytałam po nocach i dlatego jakoś nie potrafiłam sobie ogarnąć i vlogowania, i czytania, że potem wypadły święta, no to wszystko jakoś tak mi się przesunęło. W każdym razie link do recenzji tej książki zobaczycie, znajdziecie w opisie poniżej, pod tym właśnie filmikiem. Także zapraszam Was do odwiedzenia V O D, T V P, no wiecie, tej <laughs> strony. W każdym razie poza tą właśnie propozycją, którą otrzymałam z T V P, w międzyczasie nawiązałam też współpracę z Fokus T V i jest to telewizja coś a la Discovery Channel. Mamy tam takie bardzo fajne programy, em, programy edukacyjne. Mm, oglądałam ostatnio program o plastiku, o tym, jak zanieczyszczamy nasz świat plastikiem. Gdybyśmy poddawali wszystko recyklingowi, nie byłoby sprawy, ale jeżeli wrzucamy reklamówki do oceanów, no to musimy mieć świadomość tego, że na przykład takie żółwie, które biorą reklamówki za meduzy, zjadają te reklamówki, a potem właśnie przez te reklamówki umierają, więc to jest po prostu coś strasznego. Także tego typu na przykład dokumenty możecie znaleźć na Fokus T V. Ja pojawiam się w programie Para daje radę, w którym raz w tygodniu wraz z prowadzącymi rozmawiam o książkach. Co tydzień wybieram trzy książki skierowane do różnych osób w różnym wieku, o różnych zainteresowaniach i część z tych książek znacie, bo o niektórych mówiłam już na vlogu, jak na przykład o albumie poświęconym modzie, który po prostu uwielbiam, o którym ostatnio mówiłam. No stwierdziłam, że nie ma takiej opcji, muszę o tej książce powiedzieć. Zaletą tego programu jest to, że sama wybieram książki, o których chciałabym powiedzieć, także to jest bardzo, ale to bardzo fajne, co nie zmienia faktu, że trochę się tego programu obawiam, ponieważ na vlogu mniej więcej kontroluję, co i jak wychodzi, a tam wchodzę, nagrywam i wychodzę, a że zdarza mi się szybciej mówić niż myśleć, co zauważyliście <laughs> czasami właśnie, gdy tak sobie gadam, no to trochę się tego obawiam, co nie zmienia faktu, że to jest naprawdę fantastyczne doświadczenie, świetne przeżycie, naprawdę świetna przygoda. Nie sądziłam, że, że w ogóle dostanę taką propozycję, także póki jest, korzystam z niej. Oczywiście vloga nie zaniedbam, ponieważ teraz, gdy już sobie wszystko uporządkowałam, będę nagrywać filmiki na zaś, także wszystko będzie po prostu, no, szło tym naturalnym ciągiem. Tak myślę, że co dwa dni będzie pojawiać się filmik na vlogu. Także nagrania realizowane są w Warszawie i to zabierało mi trochę czasu. W międzyczasie wypadły święta, które spędziłam na Kaszubach, z dala od internetu. W międzyczasie pojechałam też na Mazury po kotka, a właściwie kotkę syjamską, której Wam teraz nie pokażę, bo na szczęście śpi. Niestety kotka na razie jeszcze bezimienna, maruje, taką dość uciążliwą. Gdyby teraz Um, nie spała, no to pewnie by bardzo, ale to bardzo hałasowała, także cieszę się, że śpi, bo mogę <laughs> nagrywać. Czekamy na sterylizację i potem, potem myślę, że Wam ją pokażę, bo po prostu jest przeurocza. Do Wrocławia dobiłam dopiero w czwartek i jak widzicie, właśnie dziś zabrałam się za vlogowanie i też robienie filmików na zapas, żeby nie robić po prostu już takich przerw. A jeśli chodzi o książki, które w międzyczasie przeczytałam, które też zebrałam ze sobą na święta, o których też mówiłam w filmiku Wielkanocne e, Książkowe S O S i bardzo przy okazji dziękuję za zostawienie tam tych wszystkich komentarzy, na które nie miałam e, okazji odpowiedzieć. Nie miałam na to e, czasu czy możliwości, ponieważ przez komórkę mam taką nie najwyższych lotów komórkę. Nie to, żebym narzekała, bo ja w ogóle nie lubię za bardzo takich, e, nie wiem, gadżetów, sprzęcików i tak dalej. No nie byłam w stanie za bardzo odpowiadać na te komentarze, także też nie byłam w stanie wszystkich Waszych um, sugestii um, za bardzo wziąć do siebie, ponieważ przeczytałam to wszystko, gdy już byłam w trasie, gdy już miałam część książek spakowanych, także książkami, które w tym czasie przeczytałam i o których powiem, um, jakoś właśnie myślę teraz, no na pewno o tym powiem e, dosyć szybko, bo to Polowanie na wilka z Wall Street autorstwa Jordana Belforta, chyba nie muszę <laughs> mówić, że jestem w tej książce zakochana i to na zabój kocham Belforta, po prostu coś niesamowitego. Kolejną książką, którą przeczytałam, to Kocham Paryż, Isabelle Lafleche, czyli kolejna część Kocham Nowy Jork. Książki, od której zaczęłam to całe moje vlogowanie, o niej też powiem. Dodam, że podobała mi się chyba bardziej od e, Kocham Nowy Jork, może dlatego, że mm, mieliśmy tu taki fajny paryski klimat, w ogóle cud miód, co tam jeszcze się mówi. W Ełku dorwałam się do Szklanej pułapki Rodericka Thorpe'a i to uwaga, totalne zaskoczenie, nie miałam zielonego pojęcia, że najpierw była książka, a potem był film i jeszcze jedno totalne zaskoczenie, sama kupiłam tę książkę, kupiłam ją tacie z okazji urodzin, imienin, nie mam zielonego pojęcia, o co chodziło. W każdym razie na śmierć o tej książce zapomniałam i, i naprawdę dziwiłam się na początku, skąd ona się wzięła na moich półkach. E, także no, jestem już po lekturze, mam tutaj pewne ale do tej książki, także myślę, że szykuje się filmik z cyklu Książka czy film, w którym porównam przygody Josepha Lelanda, jak można nazywać się Joseph Leland, e, i Johna McClane'a. Nie dziwię się, dlaczego zmieniono imię głównego bohatera, no ale o tym w odpowiednim filmiku. W międzyczasie przeczytałam również Zagadkę śmierci Strufiego albo Sztrufiego, bo akcja tej książki dzieje się za granicą, więc może chodzi o Sztrufiego, a nie Strufiego. W każdym razie jest to książka Piotra Czubowicza. Mamy tutaj dziwne, z, dziwną śmierć pewnego kotka i wiele innych rzeczy. I, I to książka, o której na pewno powiem jakoś tak w pierwszej kolejności, jak sobie już wszystko ogarnę, bardzo mi się podobała. Co nie zmienia faktu, że mam takie małe ale w stosunku do niej, no ale o tym też w odpowiednim filmiku. Jeszcze jedną książką, którą przeczytałam, to Sztuka prostoty Dominique Loreau, coś po prostu niesamowitego.
Jak tu nie biegać Beaty Sadowskiej, poradnik dla biegaczy. Dzięki tej książce chyba zacznę biegać i o niej też mówiłam, o, o tej książce mówiłam w Fokus T V i o niej też na pewno powiem na vlogu. Jeszcze jedną książką, którą udało mi się przeczytać, także zobaczcie, nie był to taki totalnie bezproduktywny czas. Prawda, nie nagrywałam filmików, ale bardzo dużo czytałam, w związku z czym będę miała co nagrywać tak trochę na zapas. To jest książka Cameron Diaz, Jak pokochać i zrozumieć swoje ciało. Ja, kobieta, książka, której trochę się bałam. Myślałam, że będzie czymś naprawdę dennym, a jestem bardzo pozytywnie nią zaskoczona i uważam dalej, będę chyba to podtrzymywać, tak jak mówiłam w Fokus T V, że zastąpiłabym nią podręczniki do biologii, albo może raczej je uzupełniła i to chodzi o znajomość kobiecego ciała. Ta książka jest naprawdę świetna, e, także no też o niej powiem. I jeszcze jedna książka, a właściwie audiobook, który zdążyłam w końcu wysłuchać, to mm, Wyznania zakupoholiczki Sophie Kinsella, autorstwa Sophie Kinsella. I tutaj, <clears throat> co tu dużo mówić, Rebecca Bloomwood to, to nowa Jenny Gucci. Jeżeli oglądaliście moją recenzję Wojny Rodziny Gucci, wiecie, o co chodzi i wiecie, jakiej recenzji się spodziewać, w jakim klimacie, ponieważ ta recenzja zbliża się naprawdę wielkimi krokami. Nie mogę się tego doczekać. Tak, Rebeka, trzeba będzie się z tobą po prostu rozmówić. Nie, no po prostu jedna z najgorszych bohaterek literackich, ale o tym też w swoim czasie. Także tak to wszystko mniej więcej wyglądało. Wracam do vlogowania, ruszam pełną parą, będę nagrywać filmiki na zapas i to by było tyle na dzisiaj. Dodam, że kolejny filmik pojawi się w poniedziałek i że to będzie um, taki filmik z nowego cyklu, cyklu inspiracji, do stworzenia którego zainspirowała mnie książka Sztuka prostoty Dominique Loreau e, i to będą takie filmiki, które będą pojawiać się raz w miesiącu, o ile oczywiście będę miała o czym mówić, jeżeli coś mnie rzeczywiście no, zainspirowało, no ale to zobaczymy. W każdym razie ta książka tak trochę zmieniła moje życie i myślę, że Wy też na tym skorzystacie, o czym też niebawem powiem, także nie będę po prostu już teraz zdradzać wszystkiego co i jak, także no to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!